No, popieramy akcję, jest zajebista akcja, zbieramy właśnie kasę na e, studnię w Sudanie dla dzieci, bo tam nie ma wody. Wszystko fajnie, podoba mi się, grają mm, kolesie na, na kieliszkach y, muzę Stinga i właśnie jest takie coś na, na fejsie. Y, y, klikasz i masz, y, ja to lubię, tak? Ja to lubię. Wszystko jest git, ale nie wiadomo, jak to kliknąć. Rozumiesz? pięćdziesiąt tysięcy trzeba zebrać. No jak oni chcą to kurwa uzbierać, jak nie wiadomo jak to kliknąć? Jest. Woda dla Sudanu, ta, kropla dla Sudanu. Studnię wybudować dla dzieci. Jak to dojść, kurwa, jak kliknąć? Weźcie mi wytłumaczcie, gdzie to kurwa kliknąć. Jak to zrobić, kurwa? No ja nie wiem, głupia się robi. No słuchaj, i taka jest opcja, że rozumiesz, jak nie klikniesz, to się kurwa dzieci w Sudanie wody nie napiją. Rozumiesz? Przez te kliknięcie, kurwa, jedno. No, no jak można takie jaja zrobić? Bez kliknięcia to nie, nie pójdzie. No, nie wiem, co teraz robić. Myśleć trzeba. I piszcie do mnie, gdzie to kliknąć. Woda dla, kropla dla Sudanu. Git? No. Si. Nara, siema.